Cześć, witajcie w kolejnym odcinku w Unrailed i dzisiaj gramy razem z żoną.
Hejo.
Tak, będziemy kontynuować nasz zapis. Chodź, zaczniemy. No, to co? Wczyta się gra i będziemy lecieć dalej. Okej, pędź co najmniej 100 razy. <laughs> O, i no, fajnie, pustynia. Tory. Nie, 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 tam tory. O. O, nie wiem, czy ci się załączyła muzyczka.
Załączyła się.
No. Dobra. Dobra, dobra, dobra. O, no, w dwie osoby czuć różnicę.
<laughs> Ale tylko troszeczkę.
No. Ale to wiesz, troszeczkę to na razie jesteśmy tutaj sami. Może nawet przy tym niech to będzie. Oj, chwila, chwila. Woda się przyda.
Już ci.
I jest. Popatrzyłaś, czy jest gdzieś klucz?
Nie widzę, powiem szczerze.
No właśnie też nie.
Chyba kamienia trochę.
Tak, zdecydowanie kamienia.
To już ci.
Ja zacząłem kopać już. O, widzę klucz.
No tam jest. Dobra.
No, no. To tak, dobuduje się mostek, po prostu się go złapie.
A.
Dobra. 2, 3. I myślę, że tędy można, bo czemu nie?
Ja wprost po prostu.
Tak, no.
No drewna mamy spoko, także ten.
No, zgadza się. Dobra. Pamiętaj, że jak coś, to z shiftem, nie? Się trochę poruszać.
A.
No.
O tak, mamy, żeby pędzić. A to nie jest trudne do zrobienia, zawsze będzie z tego jakaś śrubka. Tu, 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 tu.
Nie. To.
Okej. A w sumie zrobię, żeby to zakręcało do góry. O. Dobra. Mam wrażenie, że ta woda szybko schodzi.
Nie. Ja mam wrażenie, że wręcz bardzo powoli.
A widziałaś, ile razy już dolewałem?
Trzy?
Ja nie wiem, nie liczyłem, ale dużo.
<laughs>
<laughs> Generalnie zwykle na rundę dolewam, nie wiem, no tak z 2-3. A to tu już jest, a jeszcze nie dojechaliśmy tam. Dobra, ty możesz wykopać mi ścieżkę do końca.
Gdzie to robię?
O, raz, dwa, trzy. Jeszcze zbuduję tutaj, żebyśmy mieli przejazd szeroki.
Od dołu też możesz.
A tutaj do śrubki, no.
Drewna mamy zapasem.
Dobra, już śrubkę mam. No.
No. Ja szłam pierwszy.
Dobrze. Z shiftem, moja droga.
O, dopiero na 50 jesteśmy.
No.
A, Sticky Keys, nie.
Mhm. No. Zaraz będziemy przy stacji. To zostawię ten jeden przerwy. O. I damy teraz tory na zapas trochę. Mhm. Dobra.
O, flemingi są nawet, nie zwróciłem wcześniej uwagi. O, ale muza.
Taka wolna.
Mi się teraz ta elektryczna gitarka załączyła. Drewna i kamienia potrzeba. Tu, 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 tu.
Może kamień masz tam w ogóle ci stoi.
No doniosłem, ale to no. O. Trochę torów się dorobi. Tu, tu, tu.
Ła.
Co?
Nocna epicka muzyka. O, poszło.
Jest, już mamy. To dobrze. Możesz podlać ciuchcie. A, dobra, przyda się podłączyć. Chyba już, nie?
Też.
Dobra. Super. Okej, 3 śruby.
Trzy śruby. To jest fajne.
To wiem, że jest fajne, no.
I to jest fajne. Ale to wydobywanie takie mech. To na razie nie potrzebujemy. No to też na razie.
Co jest mech?
To.
Co? Ja ostatnio graliśmy z Szymonem, to mówiłeś, że fajne.
No, że...
<laughs>
No, jak się ulepszy, to jest fajne, ale po czym do mnie dotarło, że są tylko 3 ulepszenia i to nie jest tak, że wydobywa surowce do zera, tylko do jakiegoś momentu, żeby było łatwiej wydobyć i...
No tak. Znaczy ja bym to rzeczywiście to wziął i na resztę na nic nie stać wtedy.
Dobra.
To możesz wziąć.
Już to zrobiłam. I wziąć.
O, taka szybka jesteś, no, właśnie.
<laughs>
Każdy gracz musi wydobyć skałę.
Okej.
No właśnie, bo ja tak będę potrzebował. O, to się przedostańmy tu. Trochę drewna.
Na razie pójdziemy na wprost, potem zobaczymy.
Tak, no.
O, złodzieje tam są i...
Widzę i wielbłądy razem w jednym miejscu.
No. Dobra, na razie siekierkę tu zostawiam.
Ja wody nie widzę, także trzeba będzie na zapas.
Podlewać, no. Czy może też jest, tylko po prostu właśnie nie widzimy aktualnie. Opa. A, jakbyś mi dała na chwilę kilof, to zdobędę. Żebyśmy nie zapomnieli.
Też.
Dobra, już zrobione. Opa.
Okej.
No to zaraz w dół pójdziemy.
No, nawet możemy na razie iść górą. Jest wygodnie.
Jest, no tylko kamienia właśnie.
Potem tam w dół.
A, i to drewno. Pobiera teraz samo drewno.
Woda.
Woda, woda, woda. Tu. Okej. Mamy wodę. Kolejne tory. I tutaj w dół dam.
Zastanawiam się, chyba pójdziemy tak na sam dół.
Dobra. To jeszcze tory.
No, kamień nam zaraz poznika, także...
No właśnie, wiem. Już nie zdobywa nawet kamienia. Zbiorę to, co mogę, ale no już kamienia.
A gdzie jest ta tam do góry? W kącie jest.
No widzę. A co będzie tam trzeba przekopać?
Chyba polecę tam. Dasz sobie radę na razie?
No, tam. Woda właśnie chciałem ostudzić. Zapędy. Zrobimy tak. Tak. Tam torów jest sporo. Szkoda, żeby się zmarnowały.
No.
Chwilę. Zaraz będę
Dobra.
szła.
To ja przekopuję się przez kamień. Jakbyś zgarnęła tamte tory.
No to teraz tak.
I przykopać tutaj możesz siekierką, bo tutaj jest zablokowane kaktus.
Okej.
Na dole. Tutaj, tu. Widzisz?
Widzę, ale zaraz ja też będę zablokowana i po nic nie pójdę. O.
No dobra. Będziemy mieli na zapas znowu mogli dorobić tych torów. To się już nie przyda. Dobra. Śrubkę mamy, osiągnięcie mamy. Dobrze. Chodźcie, drewno tu. Okej.
Okej, masz dostęp, jak co z drugiej strony.
Mhm. Biorę właśnie tory przy tym postawię, żeby nam nie zagradzały.
Tak. To chciałam.
Dobra. No i tory będzie można tam poprzenosić na zapas.
To są te stosy.
Słuchaj, mam wrażenie, że idzie nam lepiej. <laughs>
Nie. Jest większy chill trochę, bo tak mam wrażenie, że się po prostu już oswoiliśmy.
No. Z tempem gry.
Oswoiliśmy.
No, idź. Dobra. No, fajnie. Jeszcze dorobi trochę tych torów.
Wodę.
Jakbyś uzupełniła.
No, jaki stos mamy. Masakra.
No co, przydaje się. <laughs> Później nie trzeba się, wiesz, stresować, że... I tak chyba więcej już nie uzupełni, bo drewna brakuje. Ewentualnie mogę dokopać na chwilę drewno jakieś. Dobra.
Tak na zapas.
Niech nam zrobi ten tory. Ja postawię je. No. 4 śruby. I nie bierzemy nowej lokomotywy.
Nie.
No.
Chociaż ten śnieg nie był taki zły. <laughs>
To zawsze możemy przejść przez wodny świat.
Dobra.
Jak już wiemy.
A, mamy jeszcze jedno ulepszenie, ale...
Ładuję wiadro. Ja dalej nie wiem, jak to działa. Po prostu? Ładuję wiadro, aby zwiększyć prędkość wydobywania.
Aby prędkość G. Czas bonusowy 6. Wymaga wiadra.
Ja bym albo to wziął, żebyśmy już mieli z głowy
No, no.
ulepszenie to, no bo większego nie będzie w sumie. No i zostanie nam jedna w zapasie wtedy.
A zalajmy.
To jest, wiemy, że przydatne bardzo.
To jest bardzo wygodne. Speedrun robimy teraz już po prostu.
No.
Przeskok z odcinka na odcinek.
Dobra. Nie twórz żadnych torów przez 40 sekund, okej.
No, zabraliśmy. O, masakra. To trzeba położyć parę?
No. Znaczy nie twórz. Po prostu. Mamy taki zapas, że ja już kopię na 2, żebyś mogła się tutaj chodzić. A, tylko jakbyś przełożyła w te tory z góry na dół, bo zaraz nie będziesz miała jak.
A, to właśnie.
No, a to nie jest problem, bo tych torów mamy naprawdę tyle, że nam starczy. Tak właśnie ustawiam w jednym, bo później jakby był achievement do zrobienia, żeby... Jak to się nazywa, zrobić 100 z 20. I tam za głęboko nie wchodź, w sensie no. Wiesz.
Taki kamień nam się przyda, także...
Okej, zrobiony achievement.
Okej. Leć, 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 tory.
A, tory. Myślałem, że położyłaś na zapas.
Położyłam na zapas, ale nie aż tyle.
Okej. O, jest lód.
Jaki lód.
Zimny. Za 2 punkty.
A, tam.
<laughs>
No takie przecież nie wzięliśmy tej ciuchci.
Dobra, na razie tak.
Gdzie wiadro?
No, schowane za tym. A, ja nie mam przejścia do niego. Kill off potrzebuję.
O, nie.
No, zaraz się spali. Weź wykop dalej po prostu.
Dobra, bez sensu, już i tak mam to wiadro. Teraz uzupełnić się wodą, już się pali. Okej. Jeszcze raz uzupełnię.
Okej, to można już, żeby automatycznie zbierał, mu dać
No można. Zbiera sam. Tylko nikt nie kładzie mu torów. W sensie, no mamy stare z zapasu.
drewna.
Nie, drewno ma, przecież widzisz. Tylko żeby tworzył tory, musi mieć miejsce na to. A jest pełna aktualnie.
Aha, dobra.
Mówię, a szkoda, bo tam też wszystkie znikną, które są zrobione. A i zniknie ten kilof.
Już ci pomagam.
Już mam. Dobra. I to możemy już położyć tam dalej do torów. Okej. Woda.
Zastanawiam się, jeśli dobrze widziałam, to lepiej iść górą, ale tutaj na lodzik można pójść.
To ja pójdę. Ty przekop się tam dalej. Dobra, i mamy 2 punkty z tego. Tak. A, jestem... Nie, nie jestem zablokowany. To dobrze, że nie jestem zablokowany. Górą mówisz, tak? To mogę nas odciąć tutaj na dole.
Tak.
Dobra.
Tak, tak.
Okej. Aktualnie kamienia brakuje, ale to nie jest problem, bo mam tych torów jeszcze.
Ja kamień będę. O, nawet stąd zbiera. Dam.
Ło, no. No to jest już <laughs> mocne ulepszenie.
Potęga. A, dobra, miałam przeczucie.
No.